Cześć sąsiad, cześć. Ach, on to ma dobrze, kurde. Przebiegnijmy szybko. Nie to się narobi, kasę dostanie, martwić się nie musi, wraca do domu, wolne, robi co chce. A tu u mnie na gospodarce. Ale własne chociaż. Chociaż własną bramę sobie nową walnąłem, elektryczną. Dobra, spać lecę. Witam wszystkich w kolejnym filmie, to film z nowej serii. Dzisiaj taki krótszy film, tylko prowadzenie po gospodarstwie, w tym co udało mi się zbudować. Mapa to jest chyba staropolska, nie jestem pewny. To nie wiem, możemy zaczynać sobie długo gadać. Może długo filmów nie robiłem. Nieważne, bo pewnie. Przynajmniej, żeby było ze 100 wyświetleń pod filmem, to zrobię kolejny odcinek. Czy zrobię i tak, potem kolejny, jak będzie mi się chciało, też zrobię. No a potem zobaczymy. Dobra, to zaczynamy. To ogródeczek jest. Jakieś drzewo, coś tam. Jakaś roślina, chwast, nie wiem co to jest. Jakieś te stoliki, tam widzieliście już coś, ale to zaraz. Drewno jakieś. Siema. Tujki, płoty poustawione, domek też elegancki. Gospodarka mała, ale domek fajny stoi. Brama fajna. Przesuwna. Tu coś jakieś porozwalane. Jest taki mało fabularny. <laughs> Czy w ogóle będą fabularne. Tak pokazuję po prostu. Zbudowałem jakieś tujki, garaż. Ten płot mi się bardzo spodobał, tak pomyślałem, że go tu użyję. Taki polski dosyć jest, mi się wydaje przynajmniej. Nie? Tu garażyk jest. Ale tu przejdziemy zaraz do tego garażyku. Jakieś naprawianie sprzętu. O! Już było coś widać. Dobra, lecimy tu. Co tu jest? Fajne to wygląda. Bardzo mi się podoba ta stodoła i tu jest taka wiatka mała z blachy. To są blachy na dachu. Trzydziestka i kopaczka, trzydziesteczka. To będzie w czasie serii restaurowana ta trzydziestka, także nie bójcie się. Tur tak samo, tu nowe zakupione, o się bujach skoczyłem. Kopaczka już odrestaurowana, elegancka. Kopaczką długo nie będę korzystał, będę wiaderka zbierał, to może pierwsze dwa sezony albo jeden. Potem kupię sobie jakąś Annę albo Bolko, jakby ktoś wydał. Nie umiem robić modów samemu. Ale trzydziestka dobrze chodzi, tam pali od strzała. No trochę brzydko wygląda. Ale no, się zrobi po kolei. Dobra, wejdziemy tu. Co? Co tu? Ładny ten domek, tu i samochód. Golfik. Siódemeczka. W kombi. O, nie byle co, to już jest dobry sprzęt. Tu tarcze, kurwa, jakie tarcze. Niezłe tarcze, fele ładne. Dobra, dalej. Cóż to jest? Sipma. Sipma na małe belki.
Fajna, odrestaurowana, też elegancko wygląda. I tu, kurczaki. Zaraz może otworzymy ten garaż. 55. To ma to chyba to się wąsy nazywało. Zielona, 18 z przodu. Kurde, tak mi się podoba ten ciągnik. Często będziemy go używać, mi się wydaje, bo no jest, bardzo mi się podoba. I jeszcze ta puszka, puszka głośno. Fajne, naprawdę, bardzo mi się podoba ten ciągnik. Dalej opryskiwać piarcki. Trochę tu mamy na tych sezonach, ale dobrze się spisuje, tam pompa robiona była, to teraz to chodzi. Zamknijmy garaż. Czasem dziwnie te triggery łapią. O, dopiero teraz. Dobra, przejdziemy sobie tu. Gospodarstwo małe, bardzo, bardzo mi super wyszło. Mi się tak podoba to gospodarstwo. Kurde, lepszego nie mógł według mnie. Może wam się nie podobać, ale mi się bardzo podoba takie małe. Małe, ale bardzo mi się podoba. Domek, kurde, tu mały przejazd. No, tak mi się podoba, że... No, sorry. Dobra, tu jest brama kolejna, płotek. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba, bo dla mnie jest mega. Tu jest silos w środku, można sypać, ale zaraz wam pokażę. Dobrze, header do bizona, już widać jaki kolor będzie. To też nie taki brzydki. Nie chciałem brać już wszystkiego starego, tylko może bizona się potem wymieni czy coś. Będę planował rozbudowywać to gospodarstwo w ogóle. Ten garaż też nowo pobudowany, go tu miał wcześniej nie być, ale tak pomyślałem, że go zbuduję. Bo tu pusto było strasznie, te maszyny, tylko były dwa garaże, to ledwo co mieściło. Ale dobra, kolejna brama. Wszystko się elegancko otwiera. Uwaga, luźno biegający pies. Właśnie nie mam psa. Musimy jakiegoś psa sobie zrobić. Tu pierwsze pole jeszcze nie domalowane, dopiero co ustawiałem. Się ogarnie. Pól wam nie będę dzisiaj pokazywał, bo nie wszystkie są przygotowane do pokazu. Obrony też będą szły do, jak to powiedzieć, restauracji. Tak chyba. Doszły wszystkie do naprawy, odmalowania. Co tu jeszcze? Talerzóweczka. 28 talerzy. Też będzie szła do roboty. Teraz będzie pewnie robota. No to nie opłaca się. Agregat też super. Można siewnik z tyłu podpiąć, ale nie mam takiej maszyny, co pociągnie to. No dobra, chcecie pewnie tu wejść, co? To wbijamy. Wiesz, tu te mniejsze, co to stoi. Przyczepka, ale nie pokazuję wam, co tam stoi, bo stoi przyczepka.
To jest Autosan D45 albo D47, nie pamiętam dokładnie. O, i już. Co już to stoi? 63B. Też mi się bardzo podoba ten ciągnik. O, małe maszyny, co? 55, 30, 60. Też odmalowana elegancko 55. Z kabiną taką, podoba mi się. To jest dalej sadzarka, bo nie ziemniaki, tak jak kopaczka jest, to i sadzarka musi być. Coś tu skacze, tak, to jest sadzarka. Dobra. Idziemy dalej. Co tu jeszcze jest? Pług. Kolejna brama, są trzy bramy w ogóle. Tak mi wyszło, że pasuje bardzo. To w sumie innego wyboru nie miałem. Że tu przejazd i no musi być, nie dałoby się przyczepami wykręcić. To też nowa stoi. Nie chciałoby się cały czas tego używać, ale podoba mi się te bramy fajne są. Dobra. Przyczepka kolejna, druga. I siewnik Unia Poznaniak. Fajny też nowy, przyczepka też. I co to jest? Coż to za kombajn? Bizon. Bison. Ładny bizon. Kurde, cóż to za bizon naglaka, ma kabinę fajną. Wbijmy do środka. Trochę bokiem stoi, bo chciałem przesunąć. Tak jakoś nie zwróciłem tu uwagi, ale no. Super, przepalmy go może. Nie wiem, czy dobrze słyszycie te dźwięki, tak już ustawmy go na prosto. O, dobra, jak za chwilę pochodzi, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Trochę ciche ma te dźwięki. <clears throat> Ale zobaczymy, jak to na żniwach będzie z nim ładnie wygląda. Chyba trochę ze mną pobędzie, bo nie zapowiada się na większe pola <laughs> na razie. Takie sprzęty. Dobra, tu jest lejek. Stoi sobie elegancko, jak będę chciał, można sobie wprowadzić zawsze. Nawet myślałem, że będzie słabo z tymi polskimi maszynami na tę serię, ale myślę, że nawet jest ich trochę. Siewnik mógłbym starszy znaleźć, ale się nie... O, i tu jest właśnie ten. Można sypać tu zboże. Tu się tu pszenica jeszcze została i tu elegancko przyczepa mi się podjeżdża. Super. Tak dawno nie widziałem czegoś takiego na stodołach. No. Tak byś po prostu w stodole bez tego, ale jak się znalazło, to jest. Cóż jeszcze? Tyle chyba, co tu będę pokazywał. Zgaśmy może tego bizona, bo zapomniałem. Słyszę go tu cały czas. O. Gaz.
Żniw jeszcze trochę. Teraz to takie prace pożniwne bardziej niż żniwa. Może no wiosna powiedzmy, że jest. Zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku. Jeszcze nie wiem. Możliwe, że będzie sadzenie ziemniaków albo coś, jakaś robota w polu siewy. Zobaczymy. Zobaczymy. To do zobaczenia. Cześć.